Siema, siema, to znowu ja, tutaj widzę, myszka mi laguje. Tutaj tak, sobie niestety już nie nagrałem tego, jak odzyskałem sobie tu całe EQ, też wydałem 6 SL na loterię. I wylosował mi się za trzecim razem kupon na 25 szczęki, sobie kupiłem taki hełm. No to jest bardzo dobre. No a EQ tutaj mam gówniane, wiem. A tutaj te lega to już słaba, ale tu sobie dzisiaj zakupiłem za 28 są takie rękawiczki, jeszcze tylko trzeba wbić te 22M, 21,8. I takie strzały do PvP tam, żeby bardziej jechać wszystkich. <clears throat> Także tego. Nie ma mojego kolegi online, ale pozdrawiam takiego pana jak OMG i Spio. Chciał pozdrowienia na YouTubie, to proszę bardzo. Tutaj gdzieś powinien być w takim stroju, o, w choinkowym lesie się schował. Dobra, no to może tak, tu mam, zostało mi 9 SL z tych rękawic i z tych strzałek. To sobie kupię losy i kupię sobie losy takie jak jeden ten, nie, bo nie chcę wydawać na te więcej, na przykład na tego 6, ponieważ mi potrzebne jest błogo i mi potrzebne są też bombki, bo one będą niedługo, no to może coś ciekawego będzie, tak jak na przykład rok temu ta torba za 42 przedmioty, za 30 bombek bodajże. I dobra, to se kupię 9 SL. I co to, gdzie to jest? No i co, zladzyło mnie? Chwilunia. Dobrze, ja muszę zrobić chwilę cięcie, bo widzę laga mam jakiegoś. To jest... Dobra, już jestem. Po małych problemach technicznych. No i tutaj chciałbym kupić los na loterii, dobra. Może teraz wyjdzie, wiem, że strasznie mam lagi, ale niestety notebook robi swoje, ale dobra, jednak udało się zakupić. No to może teraz wymienimy sobie u Władimira. Wykorzystać swój los. Dobrze, to może zaczniemy od tego za 3 SL. I Mamy zwierzaczka białego szczura. No, nie jest źle, nie jest źle, kurczę. Dobrze, to jedziemy teraz za 6 losów za 1 SR. Nie no, jest... Mam jakiegoś farta chyba. Kurde, nie wiem co sobie kupić. Rękawic już sobie nie kupię. Może coś na mniejszego tropka. Na 150 albo 160 level sobie kupię. Dobra, losujemy jeszcze raz. Los łutu szczęścia. I co nam się? Co to ulepsza? Pierścienie i naszyjniki. Kurde, nie wiem co by może tu ulepszyć. A, dobra. To se ulepszę od razu. Tak, dziękuję bardzo. Zawsze coś. Dobra, zalosujemy sobie jeszcze raz za 1 SL. Boże święty, matko, co to za jest w ogóle? Mi to gówno się trafiło parę razy. Dobra. Sorki, walnąłem w laptopa. I dobra, kolejny los i... A, mamy kota czarnego. To dobrze. Ostatnio mi kurna szedłem na to... Poszedłem na tę nową mapkę eventową teraz i miałem jeża i kurde mi zmarnowało go. Bo no, na tą kolejkę wsiadłem. Dobra, losujemy jeszcze raz. I... No... Masakra. Dobra, ostatni los. Może się trafi los za 3 i coś fajnego. Dobra, no. I ostatni los. Dobra, losujemy. O, jest to błogo, kurde, ale ono jest zajebiste. O, dziękuję, no. To, na to czekałem. Ono jest takie zajebiste, że aż... Bardzo dobre. Dobra. Może tak. To sobie wymienię teraz na te szczęki u niego się. Wypełnione szczęki. Dobra, mamy. Ile tu szczęek jest? Tu są 39, no no. Dobra, znikaj, znikaj. Znikaj, znikaj. Dobra. I chciałbym... Dobra, tu zobaczmy co tu mam. On. Zaoferować może. Co by tu sobie kupić, kurczę, nie wiem. 160 poziom, coś jest, to może coś na 160. Hełmu nie będę kupował, bo z Gonsa se kupię, co ja. Pierek. Jeszcze tu jest i to. Ten pierek daje mi 120, 106 chwila, to ten bym sobie kupował w razie czego. Dobra. 150, 100 to więcej, ale ten many nie daje, ale podczas przeciwnika unik jest mniejszy, podczas uderzenia przeciwnika unik jest mniejszy o 40, dużo daje, ale chyba jednak tego nie kupię. Nie, nie, nie. Naszyjnik, nie, też naszyjnik to już sakra. Pomyślę, po dłuższym zastanowieniu się, pomyślę, czego nie mam na tym. Butów nie mam na tropku małym, mniejszym. Może bym sobie buty kupił? Jedno 110. Tutaj no 200 buty. Bazyliego. Bazyliego. Robię questa. O, chwila. Dobra. Może pozdro dla pięknego. A właśnie tak, specjalne pozdrowienia dla tego kolesia pana. To mój nowy zastępca. Tutaj ma... O, ma dzisiaj urodzinki, kurde. Tak, dzisiaj ma urodziny, to wszystkiego najlepszego ci życzę. A tu mój stary zastępca, dla niego też wielkie pozdro. Fajnie się z nim grało. <clears throat> No to dobra, nie wiem, co sobie kupię za te szczęki, jeszcze może się zastanowię. Zastanowię się chwilę i po dłuższym namyśle postanowiłem, że kupię... Kurde, nie wiem. Co to jest w ogóle, co to za rzeczy jakieś dziwne są tutaj. Może coś na 60? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja zrobię cięcie i zapytam się w klanie, co by mi się opłacało kupić i zaraz do was wracam. Dobrze, dłużej się zastanowiłem i postanowiłem kupić to. Tak, to kupię sobie. Akceptuj już bez odwrotu. I teraz cholera lagi, a zamknę tę stronę tutaj. <clears throat> Dobra, widzę, że strasznie laguje. Wejdę do rana, to może tak nie będzie aż źle. Bo idę sobie zawalczyć. A, u Roana nie działa ten zdejmowanie listu chyba. U Roana nie działa chyba.
<clears throat> Dobra. To teraz sobie z nim zawalczymy. Założę moje super zajebiste EQ. O. Sobie użyję tego, czy to jest na innych. O, zajebiście, zajebiście. A patrz, kurde. Dobra, strzały są, błogo te. O, no, no dobra, 21 sa. No dobra, no to padasz. Dobra, ja zrobię cięcie, podedam go te parę razy, a jak już będzie walka równa, to wznowię. Także odetnę go sobie tutaj podwójnym bam. Dobra, no to ja robię cięcie i zaraz wracam. Dobra. Dobra, dobra. Bij. No bij, ja mam stówę, ty masz stówę, mam nadzieję. No kurde, jeszcze ten. A no dobry jest, zabierze mi coś zaraz, kurde. Dobra, zaraz go zabrał. Fajnie. Skryta teraz, o dobra, już leży. A to unik jeden. O, gier wsadził mi. <clears throat> Dobra, dobra. Stop, nie bij! Panie! Dobra, teraz. Tak, dolejemy się. O, ale cię rozwalę, dobra. Ostatnio tam walczyliśmy sobie 5 do 5, 5 do 5, znaczy się do 5. To wygrał ze mną 5-3. No ale przewagę to kurna kryt mu co chwilę siada. O, jeszcze jak unika. Dobra, lek. No i jedziemy, ja go zaraz kurna zjadę. Ja mu zaraz dam. No gdzie moje kryty są? I te strzały gówno mi dają. A unik. Dobra. Nie mam uwag. No i nie kryt niestety. No i ja mam unik. No to lipa. Boże, kryt. Jeszcze jeden unik. Jeszcze jeden unik albo bez kryta. Nie przeżyję. Kurde, wiedziałem. Dobra, jeszcze raz z nim zawalczę. Tak do trzech. Dawaj. Do trzech. Kurde, nie napisało się. Dobra, to jadę go znowu. To jest 1-0, dobra, jedziemy. Podwójny. Już jest spowolniony, ale szybka strzała, proszę państwa. Kryty po mnie, pewnie. No jednak tak, bo zamrał. Ach, kij z tym, kurde. Zbiję ten 215, to będzie leżał, jak będę go kładł, jak będę chciał. Jeszcze z tym błogo drugim, no to już w ogóle. Nie masakra, dobra, już nie będę marnował.
Dobra. Wiem, wiem, porażki, porażki, ale... <clears throat> No, zobaczymy. Czy wstawię? Pewnie wstawię. Aj, patrzcie, kurde, jaka porażka teraz będzie, co? No chyba twoja. Unik, no. W końcu przywarciłem. Nie, ciągle on farci. Aha, porażki. Dobra, to lejemy znowu. Z lodowego. Podwójnie. Oh yeah, ale go jadę. A, i teraz, kurde. Ty obniżanie odporność o 2, a co mu to daje? Miałem trochę odporności. O, unik. Ładnie, ładny unik. Kryt no, on też uniknął. Że mój unik. O, dwa razy był ładniejszy. Kryt przebicie. To by mi dużo zabrał. O, dobra. Dobra, dobra. Wygląda na to, że się leknął, dobra. Na to właśnie wygląda. I jeszcze tutaj podwójnym. No i to mamy 2-2. Finałowa walka. Mamy finał, proszę Państwa. Jedziemy, dobra. Ostatnia walka i kończę nagrywanie. Coś może jeszcze nagram w ten weekend. Znaczy pewnie, znaczy na pewno. Dobra. Tutaj widzę, bardzo równo idzie, ale on zamrał. To już po mnie. Chyba że się leknę może, dobra. To teraz trzeba podwójnym walnę sobie. Lodowy. Będzie, pójdzie teraz. Kryt od niego poszedł. Aj, lak, lak. Oj, unik. Oj, no nie, unik. Nakrycie moim. Szybka strzała była, to dobrze. Jest, jeszcze nie wszystko stracone. Kryta przeżyje, ale on się leknął. Dobra, o to jeszcze będzie lepiej. O, już padłem. O, padłem. Przegrałem tą... O! Zamro, zamro! Nie! Unik, kurde, no już dobra. Było blisko, ale dobra. To na dzisiaj to by było tyle. Nagram może coś jeszcze, jak będę wbijał level, czy coś takiego. Znaczy, to na dzisiaj to by było na tyle. To by dzisiaj było na tyle, więc do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.